Przyprawy mają niezwykłą moc. Każda z nich ma swój unikatowy smak, ale razem dają niebywałe kompozycje. Ziele angielskie. Dodajemy je do bulionów, do wywarów, do zup. Anyż w nasionach. Nie jest zbyt często wykorzystywany w kuchni, ale pokażę, jak zastosować go dzisiaj, by nadać wspaniały aromat wegetariańskiemu bulionowi. Pieprz kolorowy. 4 w jednym, czyli czarny pieprz, biały, czerwony i zielony. Nasiona kolendry kojarzą się z kuchnią azjatycką, ale mają taką lekko gorzkawą, lecz orzeźwiającą nutę. Ukochane goździki, szeroko wykorzystywane do ciast i deserów. Laska cynamonu jest zawsze dobra, no ale w całości ciężko, nie wiadomo co z nią zrobić. Każda z tych przypraw ma swoje właściwości smakowe, ale teraz podprażę je na suchej patelni i stworzą unikatową mieszankę, która wzbogaci smak mojego bulionu wegetariańskiego. A po co prażenie? Pod wpływem ciepła wydobywa się z nich maksymalny aromat. I teraz patent. Zobaczcie. Mam tutaj taką małą sakiewkę, do której przełożę przyprawy. I to jest moja sakiewka, która ma korzenną, orientalną, odświeżającą nutę. To sekret super fajnego i wyważonego bulionu wegetariańskiego. I saszetkę, i laskę będzie łatwo wyłowić z zupy. Ale pamiętajcie, ten patent sprawdzi się nie tylko w wywarach wegetariańskich, ale również wtedy, kiedy będziecie chcieli zrobić z rosołu ramen. Hop, wsadzam. A potem, gdy wyciągam, przyprawy lądują na zewnątrz, a aromat zostaje w garnku. Jeżeli chcecie więcej inspiracji, zapraszam na stronę Doradca Smaku. Pa!